Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy siostry i bracia, vanitas vanitatum et omnia vanitas, czyli marność nad marnościami, wszystko marność. Te słowa dzisiaj kieruje do nas Kohelet, bo rzeczywiście, kiedy spojrzymy na świat, który nas otacza, kiedy widzimy, że w tym świecie tak naprawdę nie ma Boga, że człowiek zaczyna, buduje swoje życie bez Chrystusa, to tak naprawdę wszystko jest marnością. Nic w życiu człowieka nie ma sensu, bo tam, gdzie jest Bóg, tam wszystko zaczyna żyć, tam wszystko ożywia, nadaje sens, daje nadzieję człowiekowi. Dlatego Kohelet zauważył, że gdzie nie ma Boga, to tak naprawdę nic nowego pod słońcem. Jest takie powiedzenie łacińskie nihil novil sub sole, nic nowego pod słońcem. Dlatego dzisiaj to czytanie, siostry i bracia, jest dla nas wskazówką, abyśmy się zastanowili, jakie jest moje życie. Jakie jest moje życie, jak to moje życie na co dzień wygląda. Czy rzeczywiście widzę sens w swoim życiu, czy widzę nadzieję. I dzisiaj przychodzimy tutaj, aby wołać za psalmistą: Panie, Ty zawsze byłeś nam ucieczką. My chcemy dzisiaj też prosić Boga, aby przychodził do naszych serc, aby wlewał nam nadzieję, aby to nasze życie ożywiał, aby to nasze życie po spotkaniu z Chrystusem stawało się nowym życiem. Bardzo pięknie dzisiaj mówi psalmista: naucz nas, Panie, liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Zobaczmy, jak nasze życie szybko przemija. Szczególnie mogą to powiedzieć właśnie starsi ludzie, tutaj obecni w tej świątyni. Kiedy spojrzycie wstecz na swoją historię życia, kiedy popatrzycie, to możecie zauważyć, jak to życie szybko zleciało. Można powiedzieć, nie wiadomo kiedy, a już człowiek się zestarzał. Dlatego te dni są nasze bardzo ważne, aby nie były dla nas marnością, abyśmy też nie przegrali naszego życia.
I mówi więcej psalmista, byśmy zdobyli mądrość serca. Mądrość serca to nic innego jak łaska od Boga, to Bóg w naszym życiu obecny. Jeżeli Boga mamy w sercu, jeżeli Bóg jest dla nas najważniejszy, to wtedy to nasze życie nabiera blasku. To nasze życie zaczyna inaczej wyglądać. To nasze życie zaczyna ożywiać. I dlatego chcemy też wołać słowami zaklamacji. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Jeżeli chcemy, żeby to nasze życie było na chwałę Bożą, jeżeli chcemy, żeby to nasze życie było piękne, to przede wszystkim mamy wyznaczony szlak, mamy wyznaczoną drogę, którą jest Jezus Chrystus. Jeżeli znajdziemy się na tej właściwej drodze, to odkryjemy prawdę. A jeżeli odkryjemy prawdę, to poznamy sens życia. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Dlatego niech to dzisiejsze słowo, nad którym się pochylamy, będzie też w naszym życiu odkrywaniem Boga, jak jest piękny, jak jest potężny, jak wiele może zmienić w moim szarym, codziennym życiu. W życiu, w którym może dzisiaj nie ma blasku, może jest wiele cierpienia, może jest wiele trudów, może jest choroba, może są trudne sytuacje, może czasami nawet brakuje nadziei, ale jeżeli powierzamy to Bogu, to właśnie to nasze życie zaczyna mieć sens. Dlatego wołajmy do Pana Boga: powróć, Panie, do nas, jak długo będziesz zwlekał. Powróć, Panie, do nas, ludzi grzesznych, jak długo będziesz zwlekał.
Marność nad marnościami, powiada Kohelet. Wszystko marność.
To wyrażenie, które Kohelet zapisuje, dzisiaj, które słyszymy w liturgii słowa, ona, ono wyraża jakiś kryzys człowieczeństwa, kryzys, który gdzieś dopadł autora tej księgi. I taki kryzys również może dopaść mnie i ciebie, że będziesz widział, że ten świat w czarnych barwach, będziesz widział ten świat, że to, co robisz, nie ma żadnego sensu, że jest bezwartościowe, że to, co gdzieś budowałeś, budujesz, że to wszystko też przemija. I za, możesz zacząć sobie stawiać pytania właśnie, tak? Co się w życiu konkretnie liczy, co jest naprawdę takie wartościowe, coś, co nie prze, jest nieprzemijające, na czym mogę moje życie budować. Bo to, co jak buduję moje życie na tym świecie, na pieniądzu, karierze, na różnych układach, na tym, co takie, takie jest bardzo ludzkie, to widzę, że to nie napełnia serca człowieka, nie daje spełnienia. I dzisiaj właśnie warto się nad tym zastanowić, czy wiem, po co żyję, tak? Czy mam ten sens tutaj, odnajduję ten sens tutaj życia na ziemi. Widzimy wokół nas, że właśnie dużo osób właśnie dopada taki bezsens, taki kryzys w różnym wieku. Wiele młodych osób nie umią sobie poradzić z różnego rodzaju y, sytuacjami trudnymi, z jakimiś problemami, często targa na swoje życie. Statystyki samobójstw są zastraszające. To pokazuje też o tym, że nie ma, nie mają właśnie w sobie takiego poukładanego tego, że po co właśnie żyją. Nie widzą sensu tutaj istnienia, tak? Te problemy ich przygniatają za mocno. Ale i również jest taki z życiem dorosłym, że wiele osób dorosłych jest zagubionych, szuka jakiegoś zaspokojenia w tym świecie, w różnego rodzaju używkach, przyjemnościach, bo chce to wewnętrzne, głód wewnętrzny, wołający właśnie, jak mam przeżyć życie, co się dokładnie liczy, na czym mam budować. Chcą to wypełnić, ale to nie daje.
W jakiej jesteś ty sytuacji? Możesz tylko ty odpowiedzieć. Herod widzimy w dzisiejszej Ewangelii, że jest również niepewny o swoje życie. Jest niepewny o to właśnie, czy, co zrobił, kto teraz działa, jak słyszy o Jezusie, bo wie o tym, że Jana kazał ściąć, popełnił grzech. Jan wypomina mu, wypominał mu y, życie niemoralne i ma wyrzuty sumienia. Widać w Herodzie to bardzo mocno pracuje, nie daje mu spokoju to, co Jan mu pokazał, jak on jak żyje niemoralnie, ale i również ten czyn, że kazał tego, tą osobę świętą, tą osobę, która była dobra, właśnie kazał właśnie ściąć. I ma wyrzuty. Dzisiaj właśnie potrzeba nam zmierzyć się z naszym sercem, z naszymi pragnieniami, tym, czy jest to, jak, czy wiemy właśnie, po co tutaj żyjemy. I przyjść z tym do Boga, do Jezusa. Jezus jest tym, który może napełnić, dać nadzieję naszemu życiu i doprowadzić nas do, do tego życia spełnionego. Jezus jest tą opoką, tym trwałą skałą, na której możemy budować, pewnym fundamentem. Jeśli będziemy budowali swoje życie na Jezusie, na Jego Słowie, na Jego zbawczej ofierze, na miłości, jaką pokazuje, jaką ma do nas, to się nie zawiedziemy, to przeżyjemy swoje życie dobrze. To przeżyjemy to życie tak w spełnieniu i dojdziemy do tej radości wiecznej. Dlatego dzisiaj właśnie przychodźmy z tym, co mamy w sercu, właśnie do Jezusa, aby odnaleźć ten sens bycia tutaj na ziemi, naszego kroczenia, naszego funkcjonowania. Jezus uczy nas tego, co mamy robić, wskazuje nam właśnie, do czego jesteś powołany. On daje ci tą tożsamość, daje ci bardzo mocne takie poczucie swojej wartości. Dlatego przyjdź dzisiaj do Jezusa, otwieraj swoje serce na modlitwie codziennej i właśnie czerp siły od Niego. Ten, to, a, a ten głód wewnętrzny zostanie zaspokojony i będziesz osobą właśnie szczęśliwą, która wie, po co żyje i dokąd zmierza. Amen.